Umiłowani w Chrystusie dzieci. Pewnego razu był sobie król. Król chciał poznać, jak żyją jego poddani. Wybrał się więc w wędrówkę po swoim królestwie, jednak nie w asyście dworu, w asyście sług, ale wybrał się w dość specyficzny sposób. Poznać chciał, jakie są obyczaje wśród jego poddanych. Dlatego przybrał postać żebraka.
Macie coś do jedzenia, dejcie mi tu. Ja was proszę, tu głodny jestem od 2 dni. Nie ma nic. Cool. Dejcie mi tu coś zjeść, ja was proszę. Bo tu łażę, tu nie mam nic normalnie, głoduję. Macie coś? Nie macie. Cool.
Chodził i starał się zobaczyć, na ile miłosierni są jego poddani, aby otrzymać od nich jakieś wsparcie. Jedni poratowali go, czy drobną kwotą, czy czymś do jedzenia. Niestety wielu było takich zajętych swoimi sprawami, że tylko mieli dla niego złe słowo.
O panie, wspomóż mnie jakoś bułeczka. Dejcie mi coś do jedzenia, ja was proszę. No, głodny jestem, chodzę, nie mam co jeść.
Idź ty ode mnie, brudasie, co mnie tu, zostaw mnie w spokoju, ja tu zajęty finansami jestem. Idź sobie tam, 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 o, tam, tam dobrzy ludzie mieszkają, tam idź sobie do nich.
Ja cię proszę, dej mi normalnie. Ja tu widzisz normalnie, nawet nie mam za co się umyć, nawet nie mam normalnie się wyperfumować.
Ale człowieku, ja sam nie mam za co żyć, no widzisz, tu jakieś marne tysiączki mam, no naprawdę, no idź sobie dalej, zostaw mnie, kurde, wszy przynosisz jakieś.
No niestety wielu było takich, którzy poszczuli go psami, wielu niestety słowem niezbyt przychylnym, ale byli i tacy pełni miłości i miłosierdzia, którzy potrafili poratować i groszem, ale także i zaprosić na jakiś dobry posiłek.
Dejcie coś do jedzenia. Dziękuję ci, dziękuję ci, dobra damo.
Panie, chodź pan do nas.
O, witajcie.
My pana ugościmy, niech se pan siednie. Widać, że pan jest strudzony.
Dziękuję wam, dobrzy ludzie. Dziękuję.
Haniu, przynieś coś do jedzenia. Ja panu tutaj naleję czegoś.
O, dziękuję bardzo.
Najczęściej okazywało się, że ci, którzy mieli najmniej, potrafili okazać miłość i miłosierdzie, dzielić się tym, co mieli, chociaż niewiele, ale zawsze znajdowało się trochę zupy czy gorącego dania dla zdrożonego żebraka.
Dziękuję.
O, dziękuję wam bardzo. Bardzo jesteście dobrzy.
Trochę bida, ale staramy się.
Nie, bardzo dziękuję. Gdyby nie wy, to ja tu z głodu normalnie nie wiem, co bym począł. Ja głodny chodzę i nie mam co jeść, a tu ciepłe jedzenie. Bardzo wam dziękuję, jesteście bardzo mili. Ale no cóż, trzeba iść dalej.
Ale to niech pan jeszcze weźmie coś na drogę.
O, dziękuję państwu bardzo. Bardzo hojni jesteście. O, koszyczek też mogę wziąć ja? Dziękuję. Dziękuję jeszcze raz, żegnajcie.
Do widzenia.
Kiedy król obszedł już całe swoje królestwo, wtedy stwierdził, że zaprosi tych, których spotkał po drodze, do swojego pałacu, aby również odwdzięczyć się za wszelką hojność, którą z ich ręki otrzymał. Dlatego wysłał swoich posłańców, aby zawiadomili i tych dobrych, i tych złych o tym, by przyszli do królewskiego pałacu. Oczywiście wszyscy się przygotowali, każdy spodziewał się, że zastanie króla, który w elegancki sposób ich przyjmie i poinformuje o ważnym zadaniu. Wielkie było zdziwienie, kiedy poddani zgromadzili się w pięknej pałacowej sali i nagle żebrak, którego gościli albo wypędzili, zasiadł na tronie, założył koronę i zwrócił się do swoich poddanych.
Moi drodzy, przez ostatnie dni chodziłem, wcielałem się w rolę biednego, ubogiego człowieka. Chciałem zobaczyć, jak traktujecie ludzi. Były dobre osoby, które wspomogły, mimo że im jest ciężko. Ale zdarzyły się także tacy ludzie, zdarzyli się, którzy nie potrafili współczuć i pomóc potrzebującym. Tak. Zgromadziłem was tutaj nie po to, żeby was ukarać albo żeby was wynagrodzić. Chcę wam tylko powiedzieć, żebyście nie zważali na to, czy ktoś jest bogaty, czy biedny. Może się tak zdarzyć, że jeśli się wam wydaje, że to jest najuboższa osoba, może się okazać, że on jest królem, a może nawet i kimś więcej. Pamiętajcie o tym. Chodźcie teraz, pójdziemy, przygotowałem jedzenie dla was wszystkich, chodźcie. Idziemy. Zapraszam, chodźcie, chodźcie.
Historia króla uczy nas tego, że nigdy nie powinniśmy oceniać drugiego człowieka z perspektywy jego ubioru, z tego, czy jest biedny, czy bogaty. Dzisiaj uroczystość Chrystusa Króla. Chrystus uczy nas, że często ten, który przychodzi w skromności, ubogi, ten, który niewiele posiada, jest naprawdę bardzo, bardzo ważnym i istotnym człowiekiem. Dlatego starajmy się w drugim człowieku, w rodzinie, pośród swoich najbliższych zawsze widzieć Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Bo obojętnie, czy to jest mama, czy to jest tata, brat, siostra, babcia czy dziadek, każdy człowiek nosi w swoim sercu Jezusa, Króla Wszechświata. Więc jeżeli będziemy chcieli oddawać cześć i uwielbiać Chrystusa i wzywać Jego pomocy, to pamiętajmy, że najpierw mamy umieć powiedzieć chętnie, czy to jest mama, musimy umieć okazać miłość, a potem dopiero szukajmy tej chwały i oddawajmy chwałę Chrystusowi. On nie przyszedł na świat, aby słuchać wielkiej naszej chwały. On przyszedł na świat, by nauczyć nas miłości do drugiego człowieka.